Widzisz mnie? Kurwa, widzisz mnie? Serwer włączony. Tak, siema widzowie. Nie wiem czemu klaszczę, ale za 10 dni, 11 godzin, 28 minut i 30 sekund będzie event, gdzie koralowy kaszel robi papa, no i wybuchnie. Nie będzie z nami, był z nami przez 4 sezony. Tak, i za 10 dni wybuchnie. Przynajmniej podejrzewam, bo wszyscy mówią, że wybuchnie. Jakiś nowy skinek, super dzikość, w ogóle tego nie było dawno. Tak wygląda sklep. Jest ten, same ikony są, nie wiem czemu i w ogóle nie widziałem tego. Ja myślałem, że jest tylko to w poprzednim odcinku z Forta. Jaki kod? Nie wiem. Jakiś randomowy kod. Jakiś randomowy kod. Dobra, biorę ninja, bo tak mi przyszedł do głowy. Tak wygląda karnet. Nie grałem, gramy solo. Właśnie serwery zostały włączone. Nie wiem kiedy to wyślę, ale teraz jak to nagrywam, to serwery zostały włączone. Tak, odcinek nie będzie jakiś długi, w ogóle w lobby się fajnie zmieniło. Tutaj pyk, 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 no po prostu są statki matka. Czy jest jakiś nowy pakiet? Nie wiem, zobaczymy za chwilę. Gram chyba Joe, nieważne. No i właśnie jeszcze raz, będę się teraz powtarzać, tak, gram tym typem. Właśnie nie ma statków matka, a nie, są statki matka, chyba włączyli. Ten autopan zostanie zniszczony, ale nie wiem czemu teraz to coś jest na czerwonym. Widocznie to będzie jeszcze raz robić kółko, jeszcze raz robić kółko, dwa razy bądź jeden raz, to się zatrzymuje tutaj, jakoś tak. No i będzie event, na którym prawdopodobnie będę, jeśli mi coś nie wypadnie, oby mi nic nie wypadło. Wszystko będzie na live'iku, myślę. To będzie live. Ewentualnie w trakcie live'a robię odcinek. Właśnie, no i to tyle. Zobaczymy, czy coś się zmieniło. Jest ta nowa broń podobno. Tak, jest ta nowa broń i jest na środku jakiś matek niebieski. Tak, niebieski. Więc idziemy go od razu obczaić. No i ten, jest tam broń z Garry's Moda. I podobno ludzie mówią, tam widziałem w internecie, że może być jakiś pakiet henchmenów. To by było fajne, bym sobie grał na przykład duchem lub mrokiem. A, dobra, to coś jest tutaj, było coś na mapce widać. Okej, więc za 10 dni to będzie Chyba, nie wiem, nie umiem liczyć, ok? Ale dajmy na to, że za 10 dni będzie na przykład 9 sierpnia. Nie wiem, nie umiem liczyć, ok? Wiem, że to pewnie jest błędna data i tu nic nie ma, tutaj nic nie ma, naprawdę, tu nic nie ma. To lecimy dalej i tak wygląda największy matek świata. Nic tu nie ma, lecimy dalej. Niech to mnie wybije, Fortnite, dobra, super. Coś mi laguje i chyba jest nowe stanowisko, że tak powiem. Albo już to było. Dobra, lecimy dalej. Szybki speedrun. O, ej, dopiero teraz to się pokazało na mapie. Czyli jak tam wylądujemy jakby, czy coś, czy przelecimy, to dopiero wtedy to się ukazuje chyba jako jakaś nowa ala miejsc, znaczy jako nowa miejscówka, czy coś takiego. No i jeśli to dobrze rozumiem, to tak powinno być. Właśnie. Aktualizacja ten 17.21, jakby ktoś nie wiedział. No i super, obczajamy sobie w dwóch, trzech gierkach. Tak, to tyle. Bieremy snajperkę, pijemy. A nie mam tutaj małą, to będę miał od razu full kewa. Spróbuję zabić jedną osobę i lecimy dalej. Tak. Super. Dalej nie mam pompy, co jest trochę problematyczne, ale zaraz pewnie ją znajdę. Kurczak. Okej, ale to nikogo nie interesuje. Właśnie, pyk. To jest SM, tak? To jest SM. Nie wiem, czemu tak mówię, ale fajnie się czuję, jak tak mówię, więc może tak będę mówił do końca odcinka. Tak. Dobra, super. Wczoraj w ogóle ruszyłem się i wstawiłem te 4 filmy, bo miałem dwa dodatkowe z Robloxa i jeden dodatkowy z wakacyjnych gierek, bo 4 dni temu, czy tam 3-5 dni temu, dobra, mamy pompę, jak mówiłem. Mówiłem, że mam jedne wakacyjne gierki, a teraz miałem drugie i później jakoś to poszło z Robloxem, dobra. Super, w ogóle M-ka. Czemu nie wziąłem wcześniej M-ki? No chyba, że jej nie spotkałem. Pewnie spotkałem, tylko nie zauważyłem. Wziąłem tylko ammo i tyle. Papa, nie było. Mamy skrzynkę. Szybki exp, dzięki. Apteczka, apteczka, apteczka. Nie, apteczkę chcę, dzięki. Lucik niezły. Bierzemy kałacha, bo niebieski. No i super. Dzisiaj muzyki znowu nie ma, nie wiem kiedy będzie muzyka, ale po prostu dzisiaj mi coś laguje mocno. I Fortnite'a, i jak się Fortnite włączał i w ogóle, i w ogóle. Dlatego no nie ma muzyki, bo nawet nie mogę ogarnąć. Znaczy wątpię, żeby to mi się jakby, nie wiem, dodało to filmu czy coś.
Nie wiem, co właśnie powiedziałem, bo powiedziałem to, jakbym teraz odpalał, ale jakbym teraz odpalał w trakcie odcinka, czy coś. Dobra, bierzemy to. Tylko po prostu wątpię, żeby się cokolwiek odpaliło i w ogóle przy takich lagach. Nieważne, mamy mućkę. Tak, widzowie. Na tamtych odcinkach mówiłem, że użyję mućki, jak ją znajdę i mućka na przykład znajduje się na na kukurydzianym kompleksie, w ogóle naprawili nazwy i już nie mam dwóch miejscówek po angielsku. Czyli Korni Kompleks i Zielona Wylęgarnia. Nie zapamiętałem nazwy. Dobra, mućka działa tak, okej. Ja mućkę już znalazłem jeden raz, nie oszukujmy się. O, dobra, już myślałem, że jest Ferrari, bo też jest Ferrari, więc jak znajdę Ferrari, zrobię, znaczy ten, jeśli znajdę Ferrari i zrobię chociaż jednego killa, to naprawdę będę zadowolony z odcinka. Dobra, żeby zwiększyć wagę i możemy sobie wtedy jeździć, to trzeba przytrzymać spację. Okej. Ja może wyjdę, siadam, cooldown to jest 8 sekund. Dobra, super. Nie mam leczenia, więc spróbuję grać tak w miarę na luzie. Ale naprawdę będę spełniony, bo już jedną z rzeczy mam wykonane, bo na przykład mam mućkę. Ale poza mućką mogę też znaleźć to coś. Chłop mnie prawie przeskanował i mućka goni mućkę. Chodzimy na shifcie. Dobra. O fuck, i chłop mnie tutaj zobaczył. Szybko mućka! Run! Nie! No, shit. Nie mogłem zedytować. Dobra, nieważne. Użyłem mućki. Dobra, to kolejna gierka. No coś nie wyszło, trudno się mówi, lecimy dalej, 8 minut odcinka, to ostatnia giereczka. I spróbujemy znaleźć Ferrari, tym razem poszukamy po jakichś garażach czy coś, bo pewnie tam będzie. I tą kostkę Rubika, że tak powiem, tak to teraz będę nazywał. No może też znajdę, może nie, ale nieważne, bo już o tym ciągle, ale ciągle od 2 minut, czy tam 3, nieważne. To też już mówiłem, nieważne, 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 okej, nie było tematu. Teraz tak będę mówił, nie przez cały odcinek, tylko teraz powiem zamiast to, nie było tematu, tak. Super.
No, może bym poleciał sobie na przyjemny ogarnąć ten garażyk. No i mogę znaleźć ten Ferrari. Naprawdę fajnie by było znaleźć Ferrari i zabić typa, bo kiedy próbowałem zabić typa, to drugi typ był przede mną i widział strzały albo po prostu mnie. Sorry, że dźwięki w tle już wrócą, bo coś tam słyszę, ale nie wiem, czy u was to słychać. Lecimy na przyjemny park, mamy 1800 metrów od teraz, nierówne, ale nieważne. Nie było tematu. Lecimy już teraz 1300 metrów. W ogóle to tak fajnie wygląda, że statek matka lata, a nie idealnie, ale mniej więcej w środku, albo idealnie, nie ma. Nie było tematu. To po prostu to tak fajnie wygląda, że to tak w środku jest prawie. No, ale też nie wiem, kto pytał. Nikt nie pytał. Dobra, w ogóle fajne jest to, ta smoka, bo nie zwracałem na nią uwagi, nie pytajcie się, czemu ta lotnia. Wybierałem lotnię na szybko. W ogóle nie wiem, po co wziąłem ten pakiet, bo to wybierałem już sobie wcześniej. Okej. Tu jest garaż. W ogóle, czy tylko mi się wydaje? No właśnie, dobra, wydaje mi się. Bo wydawało mi się, że usunęli stację, ale garaż zostawili. Nie ma Ferrari, ale mamy furkę do sprawdzenia, gdzie jest Ferrari. Znaczy do szukania Ferrari. Właśnie, super. Mamy terenówki. Terenówki też do Ferrari. Jestem ciekawy, do ilu się rozpędza. Podobno do 120 km na godzinę się rozpędza. Fajnie by było też znaleźć jakąś broń. Okej, tutaj będzie skrzyneczka, broń. Snajperka. Okej, nie jest źle. Statek matka mnie porywa. Dobra. Super, że mnie porywa. Teraz ja spróbuję wejść tu i bum, i dalej mnie porywa. A ja spróbuję zrobić jakiegoś glitcha. Zobaczymy, czy odkryłem jakiegoś nowego glitcha. Kiedy on zacznie porywać? Halo, czy ja coś zbugowałem? Nieważne, po prostu będę czekał w śmietniku. Zobaczymy, czy coś się stanie. Albo coś... Nie. Tak, matek mnie porywa. Tylko nie rozumiem tego pola. To jest chyba pole, ten, matka. O właśnie. Jeśli wyjdę za to pole, to Papa statku? Nie lecę tam, no ale dobra, polecę, bo dawno nie byłem, bo matki były wyłączone. Znaczy były na mapie, ale były wyłączone i nie porywały. A jak jeszcze były, to mój ostatni raz to był jakiś glitch właśnie i mnie nie porwało w końcu. Super, mamy tą pompę. Świetnie. Nie robię glitcha, myślałem, że coś się stanie, ale dobra, nieważne. Już wiem, na czym polega matek też. To tylko odpycha i muszę zbierać te kuleczki, co już każdy wie dobrze. I nie wiem, czy to już było, ale jest ten stopień skarbca. Właśnie i no właśnie takie coś jakby i odpycha i robi takie coś, co teraz się właśnie stało. Ktoś mnie nie lubi, to ja go też walnę. Dobra, pojawiły się kuleczki. No i właśnie mamy też jetpack, ale on tylko jest na chwileczkę dosłownie. Chciałbym mieć niebieskie bronie. Ciekawe, czy bym mógł je dostać. Dobra, mamy zielone bronie. I tu mamy od razu niebieskie bronie, więc świetnie. No chyba, że ktoś mi to zabierze. Halo Fortnite. Dobra, super. Tu mamy od razu czas. No i właśnie to jest to, o czym mówiłem. Ktoś mnie zaraz strzeli i mi to zabierze, więc mam na razie zielone bronie. No i nieważne, czy tutaj mamy jakąś kulkę? Nie. Dlaczego to przeskoczyłem? Powoli zaczynam się wkurzać. Dobra, nikt nie wziął, o kurde. Nikt nie wziął tej kulki ze statku. To świetnie, albo wziął, tylko jest nowa po prostu. Okej. Co ciekawe, to jest statek z 8 sezonu, I guess. A dobra, to jednak jest tam, nieważne. Tak, już będę mówił to słowo. Tutaj jest dużo czasu. Teraz muszę sobie wziąć trochę więcej czasu, żeby tam dolecieć. Pyk. I będę miał niebieski lód. Zdążę mieć niebieski lód. Tak, będę miał niebieski lód, no chyba, że teraz jeszcze złapię się na kulkę. Tak, mam plus 5 sekund, bang, 10 sekund, bang, 13 sekund i nie mam już więcej kulek, albo mam więcej kulek, tylko nie wiem, gdzie są te złote kulki. Tak, nie wiem, gdzie są te złote kulki. Tu jest jedna złota kulka. Może mi się uda mieć, oczywiście, Bronie fioletowe. Spróbuję wycelować. Fajnie. Zostało mi 10 sekund na podniesienie kulki. Tylko że chłop już się wziął i akurat się skończył mu czas. I tu jest jedna kulka, ale pode mną. I w 3 sekundy... Jednak nie. Dobra, mamy fioletowy lód. Dobra. Myślałem, że jest pode mną. I chyba byłem ostatnim osobnikiem na matku. Chyba. Więc mamy teraz fioletowy lód, który już wszyscy zlutowali. Super, fioletowy stopień skarbca. Dzięki za info. Jakbym nie wiedział. Pyk. Zostało mi ostatnie 10 sekund, a ja mam tylko snajperkę. Śmiesznie by było dostać teraz spaza. Dobra, mamy P90. Tutaj coś... Nie, spas akurat. Brakowało mi dosłownie sekundy lub dwóch, aby mieć spaza. No niestety, ale przynajmniej udało się podnieść P90, co też nie jest taką słabą bronią, ale też nie można również wykluczać snajperki, bo snajperka też bardzo fajny item. Spaza muszę znaleźć po prostu, no i ten odcinek się robi coraz dłuższy, wiem. Wyrzuciłem koła, nie wiem dlaczego też. Znaczy po prostu chciałem mieć więcej miejsca w EQ. Okej, tu są zwyczajne auta, tutaj jest trochę lutu, super i mamy złote bronie. Super, że mamy złote bronie. Mam też złote działko. Czy to jest to coś z ala Garry's Moda? Co to jest za broń? A czy tylko mi się wydaje, że wzięło mi to za pompę? Bije po 33 w polu i chyba zamyka przeciwnika. Okej. To chyba mamy nowy item, ale nie wiem, czy... Może jest jeszcze to coś od Garry's Moda, czy coś. Ale na pewno nie w tej aktualizacji. Znaczy, może jest, tylko... Okej, ale znalazłem nowy item. Więc spełniłem dwa moje życzenia. Jestem z tego zadowolony. Aha. Nie waliłem. Jestem z tego zadowolony, że mam dwa itemki i to sobie wezmę na przykład. A też za apteczkę. Teraz gram bez leczenia.
Ale gram bez leczenia, żeby podnieść jakąkolwiek pompę, którą miałem tutaj. Szkoda, że nie miałem tego spaza. Znaczy nie dostałem, ale fajnie też, że wywaliło mnie w miejsce, gdzie ten pistolet ma chyba 4 strzały. Nie ma naboi, tylko, znaczy, a może mają. Jeśli gościu tego w ogóle nie użył, to znaczy, że ma 4 strzały, ale myślę, że mogłoby mieć 5 strzałów i mamy nanity obcych. I teraz używam i tak, to jest to coś jak w zielonej wylęgarni. Super. Naprawdę jestem zadowolony, bo udało się zdobyć fioletowe itemki. Mam nowy item. Myślałem, że to będzie ten Garry's Mod, jak już wcześniej mówiłem, czy coś, ale ten. Mam killa. Nie znalazłem niestety jeszcze Ferrari. Użyłem tych nanitów, inaczej kostki Rubika. Właśnie, użyłem mućki, użyłem nowego itemu. Nie no, ja jestem zadowolony. Dobra. Ja go w ogóle ani razu nie trafiłem. Bym go spróbował zrobić z tego. W ogóle chyba im mocniej, tym dłużej to trwa. I guess. Tylko nie mamy. Nie mam strefy ani auta. Dobra. No i właśnie nie mam auta i teraz muszę biec. Ale mam launchpada. Więc świetnie się składa, że mam launchpada, bo teraz mogę go użyć i uciec. Super. To chyba teraz się dostałem do strefki. No i co? No i żyję i nawet mam 2 fragi. Tu jest mućka i jestem w strefie. Nie no, świetne. Ale naprawdę się cieszę, że użyłem tego itemku, że go w ogóle znalazłem, bo często nie udaje mi się znaleźć. I odcinek jest bardzo udany, bo użyłem rzeczy, której miałem użyć w poprzednim odcinku, a jej nie znalazłem. Chciałbym tego użyć. Mogę? Kurde, wystrzeliłem to tak byle jak. Ale ja go wziąłem i zabiłem go z tego. To jeszcze bardziej się cieszę. I chłop miał złote itemki. I to był spas. Super! Z szarej pompy na spaza. Wow! Jeszcze gdyby wleciał win, to by był ekstra odcinek.
Mam 3 fragi, fajny loot, nowy item. Użyłem dwóch itemów, których miałem użyć, ale ich nie znalazłem. Znaczy, znalazłem jeden, ale zostałem zabity i go nawet nie użyłem. Nie no, ja jestem zadowolony. Tylko znaleźć Ferrari i zrobić wina i znaczy jeden z najlepszych, znaczy najlepszy odcinek w tym sezonie, jak nie z całej serii Fortnite'a. Bo chyba jedyny odcinek, na którym zrobiłem wina z całą gierką, z caluśką, to był odcinek Przebudzamy Ironmana albo gierki Iron Manem. Więc no, nice, nice. Naprawdę się cieszę, ale to chyba było przebudzenie Ironmana. Tam jest Rick. Tam jest Rick i ktoś jeszcze. Ale mój skill ze snajperki nie jest zbyt dobry. Poszedłbym po zrzut, ale ktoś mnie zaraz zaatakuje. Teraz nie ma żadnej ucieczki. Jakby się udało top 10, to by i tak już było dobrze. Dobra, walnąłem Ricka. Walnąłem tego Ricka i ktoś mi go dobił. No niestety. Niestety. O dobra, jest tu. Jeśli będę w top 2, to spróbuję zabić gościa tym itemem, tak samo jak tego przed chwilą. Fioletowy tactical, mam złotego spaza. O nie, niestety. Nie mam zbyt dużo HP. I ten gracz jest bardzo dobry. No niestety top 10, ale i tak mega dobrze było. Niestety napotkałem na lepszego gracza i no ten, i zacząłem mi trzęść się ręce, ale odcinek uznaję za mega udany. W następnym odcinku się znajdzie Ferrari czy coś, ale naprawdę 23 minuty. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. Ogarnęliśmy sobie mniej więcej aktualizację. Jeszcze zobaczymy właśnie te pakiety, jak mówiłem. O tym akurat dzisiaj nie zapomnę. No i jest ten pakiet zadań hakerki. Okej, więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia i cześć. Naprawdę myślę, że się udał ten odcinek.